Uczyłem się i pracowałem na tej uczelni od 77 roku. Z takich najciekawszych rzeczy, które pamiętam, to pamiętam budowę od początku tej uczelni tutaj na Wiejskiej. Więc zaczęła powstawać pierwszy budynek, zaczął powstawać, powstał pierwszy akademik. I tutaj nie wszyscy pamiętają, że tutaj nie było takiego czegoś jak w tej chwili, że budynki. Tutaj były ogródki działkowe, były mieszkania normalnie, domki, były sady w tym miejscu. I powstał pierwszy akademik, czwórka, tam od strony ulicy Wesołej. I potem systematycznie rosły te akademiki. Były te czasy, kiedy były czyny społeczne, kiedy wszyscy studenci, wszyscy pracownicy pracowali na tych budynkach. To chyba taka najbardziej rzecz, która utkwiła mi w pamięci. Z czego dumny jestem? Ze swoich dyplomantów. Często spotykam ich nie tylko w mieście, gdzie się ruszę w Polsce, to często spotykam swoich dyplomantów, których wykształciłem ponad 200.